Dobra, dzieciaki. Wysiadać, brać bagaże i chodźcie, pokażę wam, który jest nasz. Do... Dobrze. No, wysiadaj, mamo. Dobrze, dobrze, nie gorączkujcie się tak. No. No, auć. Och, zawsze mówiłam, że to samochód za wysoki. No, wysiadaj, dziewczyny. No dawaj, Koral, musimy. E, no cóż. Wezmę tylko bagaże i idę. No. Okej. No, idę. Idziecie? Idziemy, kochani, oczywiście, że tak. Dziewczyny! No, idziemy. Mamo? Nie, nic, oparłam się tak o tatę. <laughs> Okej, Koral. No już, muszę bagaż targać. Przesuń się trochę. Dobra. Dlaczego tutaj nie ma drzwi ani okien? Bo zajechaliśmy od tyłu. Czyli? <laughs> Nie rozumiecie. Otóż tutaj yy, to jest tak jakby, no, szkoła. Szkoła, tak? Tak, za szkołą jest parking. Specjalnie nie ma tutaj okien. To są takie klasy typu, no, wiesz, często tam wszystko wybucha. Aha, to klasa do chemii? No, tak, tak, tak. Ostatnio się strasznie dziwnie zachowujesz, tato. Ech, idźmy już lepiej. Tata ma rację, idźmy już. Jak myślisz, co im jest? Nie mam żadnego pojęcia, ale na razie chcę już zakończyć tą podróż i być w domu. W nowym domu. No, masz rację, w nowym domu. Ech. W domu. Przepraszam, w nowym domu. No dziewczynki, to jest wasz. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Teraz zostawię was tutaj, żebyście mogły wszystko sobie ogarnąć, poukładać, jak chcecie. Jakby co, jesteśmy w kuchni. Wow, spory. Większy niż nasz poprzedni. Szkoda, że nie mam oddzielnych. Mhm. No cóż, musimy ze sobą wytrzymać. Masz rację. Dobrze, rozpakujmy się. Wiesz co? Nie zauważyliśmy jednego. Niby czego?
No, na przykład tego, że mamy zbyt wiele rzeczy, a ten pokój jest za malutki jak na nie. O. Dobra. Hmm. Jakoś się to załatwi. <laughs> Tak, jakoś. Więc to tak. Przyjechali. <laughs> Jeśli to oni, będę miała duży albo nawet spory czas do popisu. <laughs> Jeszcze tylko zebrać naszą grupkę i możemy zaczynać bal. <laughs> Co jest tak gadać, zacznijmy lepiej ustawiać. Okej, to od czego zaczniemy? Oczywiście, że od łóżek, biurka i stołu. Tu co się kochana nie zmieści. Masz rację. No ale zacznijmy lepiej. O matko. Możesz mi otworzyć? Dobra. Po wypakowaniu. Wow, trochę przydużo tych rzeczy. Tak, ale możemy je odjąć, kiedy wyrzucimy walizkę. Koral, to nie są żarty. Wstawaj. Koral, wstawaj. Wstawaj! No cóż, muszę to zrobić. Dobrze, że ten posążek ma bardzo dobry łeb. Dobra, zaczynamy. Łup. Auć. O, musiałeś to robić. Au. Niestety tak. Musiałam. Mm, głupi posążek. No dobrze. Weźmijmy tą walizkę na bok, bo jeszcze mamy przecież w niej jedzenie oczywiście.